Uroczyście ogłaszam koniec wakacji w Formule jeden i zapraszam na nasze kolejne spotkanie. Sokolim Okiem, Mikołaj Sokół, witam po przerwie, która mam nadzieję upłynęła Wam lekko, miło i przyjemnie i szybko, bo wiadomo, każdy się stęsknił za Formułą jeden, chociaż ja oczywiście sobie troszkę umilałem czas innymi motorsportowymi rozrywkami, jak chociażby rajd Finlandii czy wyścig NASCAR na antenie Motowizji, no ale czas już wrócić do F jeden. Viaplay oczywiście zapraszamy na weekend z Grand Prix Holandii na torze Zandvoort. Plan na nasze dzisiejsze spotkanie, dla Was pewnie piątkowe, u mnie jeszcze czwartek, ale takie są uroki, prawda czasu, prawda ekranu, sami wiecie jak to, jak to wygląda. Dzisiaj chciałbym troszkę zaległości nadrobić z pierwszej części sezonu i podzielić się z Wami moimi tradycyjnymi, chociaż też oczywiście z przerwami, notami za styl. Dla niewtajemniczonych to jest taka pierwsza dziesiątka kierowców, którzy zrobili na mnie największe wrażenie, czy w danym sezonie, czy w danej połowie, czy części sezonu, jak w tym przypadku do wakacyjnej przerwy. Tutaj jakby same punkty, zwycięstwa, podia, nie ma to dużego znaczenia. Liczy się subiektywne wrażenie, liczy się to, czy kierowca spisuje się zgodnie z przewidywaniami, oczekiwaniami, czy zaskakuje in plus, in minus, jak wypada na tle zespołowego kolegi. Taki czysto subiektywny ranking, o którym mam nadzieję będziecie sobie kulturalnie dyskutowali w komentarzach czy rozmowach już w takim świecie rzeczywistym, bo myślę, że część z Was gdzieś się spotyka też nie tylko w necie. Mam też nadzieję, że jesienią uda nam się w takim formułowym gronie gdzieś jakieś spotkania takie na żywo zorganizować, ale o tym, o tym później. Zanim do tych not za styl przejdziemy, to jeszcze już zapowiadając, wybiegając nieco w przyszłość, tę końcówkę sezonu bardzo intensywną, bo mamy aż przecież dziesięć wyścigów, prawie wszystkie pogrupowane, grupy po dwa, po trzy wyścigi, tylko Katar taki osamotniony tam nam wystaje na początku października. Trzy takie główne tematy, którymi oczywiście będziemy się przyglądać, to walka, tu oczywiście nie o mistrzowskie tytuły, raczej w kontekście Red Bulla i Maxa Verstappena walka o pobicie kolejnych rekordów. Trochę tego jeszcze zostało. Trudno się tym emocjonować oczywiście, bo chcemy widzieć rywalizację, więc ta nasza uwaga pewnie się przeniesie na dalsze pozycje w stawce, bo o pozycję wicemistrza świata w kategorii w klasyfikacji kierowców tu jeszcze nie wiadomo, jak to będzie wyglądało. Ktoś mnie kiedyś pytał, strzelałem, zakładałem, że Sergio Perez nie utrzyma tej drugiej pozycji. Ciekawie było, gdyby tak rzeczywiście się stało, aczkolwiek z drugiej strony nie widzę nikogo, kto by tak regularnie był w stanie gromadzić punkty, żeby odebrać tę pozycję Perezowi, który też nieregularnie gromadzi te punkty, ale jak już ma taki dobry weekend, no to wiadomo, że prawie maksimum tych punktów zdobędzie. Także tu zadanie przed rywalami wcale takie łatwe nie będzie, bo wiadomo, forma poszczególnych samochodów poza Red Bullem generalnie dość mocno się waha z weekendu na weekend, z wyścigu na wyścig, więc też i w klasyfikacji konstruktorów trudno tutaj coś jednoznacznie wytypować i założyć. Najbardziej wyrównany skład ma oczywiście Mercedes, najsłabiej, jeżeli chodzi o wyrównanie w Astonie, tam też oczywiście czkawka ostatnimi czasy. Fernando Alonso sugeruje, że przez opony, Mike Krack daje do zrozumienia, że przez doprecyzowanie niektórych przepisów ze strony F I A, jeżeli chodzi o elastyczność skrzydeł, troszeczkę im nomen omen skrzydła zostały podcięte. No tak czy inaczej tutaj, jeżeli chodzi o drugą pozycję w konstruktorach, to raczej Mercedes, ale na szczęście tego nie wiemy i na szczęście jeszcze możemy się tym emocjonować. No to wszystko oczywiście nakłada się kwestia rozwoju poszczególnych samochodów, no ale jak to zwykle w drugiej połowie sezonu bywa i w epoce ograniczeń budżetowych bywa siły, środki już przekładane, przesuwane na przyszłoroczny projekt, więc tutaj jakichś mega dużych ewolucji technicznych raczej się nie spodziewam. Kolejne pole, na którym jeszcze rozstrzygnięcia nas czekają, to oczywiście kwestia kontraktów foteli, potwierdzenia kontraktu Lewisa Hamiltona, potwierdzenia, co tam się będzie działo w Ferrari z Charlesem Leclerciem i z Carlosem Sainzem, który chciałby dłużej, Ferrari raczej chcą krócej. No i oczywiście postać nowa na tym rynku potencjalnym transferowym, czyli Alex Albon, który oczywiście w tym moim zestawieniu subiektywnym w pierwszej dziesiątce się znalazł, rzecz jasna, trochę uprzedzając fakty. To, co robi z samochodem Williams, oczywiście zasługuje na podziw i no, nic dziwnego, że w tych plotkach transferowych przeróżnych nazwisko Alexa Albona się przewija, ale nie jestem do końca pewny, czy inni kierowcy tym Williamsem też by na takim poziomie jeździli, czy jednak trochę lepiej, biorąc pod uwagę, że punktem odniesienia tak naprawdę jest Logan Sargeant, który no, jakby świata nie zawojował do tej pory i pewnie nie zawojuje, chociaż oczywiście jest bardzo kompetentnym i zdolnym kierowcą. Też pamiętajmy, że w tej obecnej stawce Formuły jeden od już jakiegoś czasu takich kompletnych beztalenci na szczęście nie mamy. Ale w przypadku Albona może się okazać, tak jak już było z różnymi kierowcami na przestrzeni dziejów, że zawodnik błyszczy w ekipie tam ze środka, czasami z końca stawki, dostaje szansę w zespole na poziomie powiedzmy regularnych podiów i wygrywania wyścigów. Tam się nie do końca sprawdza. No i tu też dwa scenariusze, albo już do widzenia, albo wraca gdzieś tam do środka stawki i znowu sobie całkiem nieźle zaczyna radzić. Tak z historii Heinz-Harald Frentzen na przykład, bardzo charakterystyczny przykład. Na początku kariery w Sauberze błyszczał, później sezon w Williamsie na tym mistrzowskim poziomie, kiedy Williams miał samochód, no wygrał jeden wyścig zaledwie. Później wrócił do Jordana po paru latach, w sensie wrócił do środka stawki, przeszedł do Jordana i tam niespodziewanie w dziewięćdziesiątym dziewiątym włączył się do walki o mistrzowski tytuł, wygrywając kolejne wyścigi. Także bywa tak, że ktoś sobie po prostu nie radzi z presją na najwyższym szczeblu i to też trzeba brać pod uwagę przy tych wszystkich transferowych roszadach i układankach.
Ostatni z tych trzech tematów, bardzo też ciekawie to się <laughs> rysuje i rozwija, czyli temat piątków dla młodych kierowców. Wiemy na razie, że Frederik Vesti pojedzie w Meksyku, zastępując George'a Russella w Mercedesie w piątek, natomiast już w Zandvoort Robert Shwartzman pojedzie samochodem Ferrari, samochodem Carlosa Sainza. Każdy z podstawowych kierowców musi ustąpić, oddać jeden piątkowy trening w ciągu sezonu zawodnikowi, który ma nie więcej niż dwa starty w Grand Prix na koncie. Co ciekawe, tu się korzysta z takiej luki w przepisach. Ekipy, które miały debiutantów na początku tego sezonu, czyli Alfa Tauri, Williams i McLaren, ten punkt regulaminu już mają odhaczony. Po prostu w jednym z samochodów pojechał kierowca, który ma nie więcej niż dwa wyścigi na koncie. Oscar Piastri, Logan Sargeant i Nick de Vries, który wtedy jeszcze był oczywiście w stawce, był w ekipie Alfa Tauri z jednym startem, ale spełnia ten, ten wymóg, że nie więcej niż dwa. Także tutaj troszeczkę łatwiejsze zadanie. Zadanie jest bardzo trudne, bo ta intensywna końcówka sezonu, tam trudno jest dobrać odpowiedni weekend wyścigowy. No bo tak, mamy trzy weekendy ze sprintem jeszcze, czyli Katar, Austin i Interlagos. Mamy Monzę, gdzie mamy ten alternatywny przydział opon, czyli obowiązkowe mieszanki na Q jeden, Q dwa i Q trzy, twarde, pośrednie, miękkie, mniej zestawów opon na weekend, więc tutaj odbieranie tego treningu no, może być kosztowne. Do tego mamy Japonię i Meksyk, gdzie mają być te półtora godzinne sesje treningowe, drugie sesje treningowe poświęcone na pracę nad oponami Pirelli. To też oczywiście zakłóca przygotowania, bo jest program wtedy jest narzucony. Jeżeli jedzie w pierwszym treningu zmiennik, to w drugiej sesji treningowej ta praca jest podzielona. Tam oczywiście ten kierowca, który pauzował przez pierwszą sesję, a jest etatowym zawodnikiem, ma tam nieco więcej swobody, ale wciąż jest to jakby utrudnienie logistyczne, jeśli chodzi o całość wyścigowego weekendu. Do tego jest Singapur i Vegas, gdzie nikt rozsądny treningu nie odda młodzianowi, więc też trzeba te weekendy skreślić. Są weekendy, gdzie mamy wyścigi F dwa i wiadomo, że większość, spora część tych juniorów to są kierowcy, którzy jadą w F dwa, więc to jest dodatkowa komplikacja dla nich, jeżeli mają w ciągu jednego weekendu normalnie rywalizować i jeszcze do tego jechać sesję treningową. No Abu Zabi oczywiście, tam jest F dwa, to wiadomo, ale to też jest taki weekend, gdzie no, pewnie wszystkie samochody, które jeszcze nie będą miały tego odhaczonego, będzie bardzo dużo samochodów po prostu z młodymi kierowcami w czasie tego weekendu w Abu Zabi, a wcześniej trzeba jakoś kombinować, dopasowywać i robić tak, żeby tutaj tych młodzieńców posadzić do kokpitu. Skoro o młodzieńcach mowa, jeszcze dwie ciekawostki z naszego polskiego podwórka, tym razem nie o juniorach, o kierowcach, chociaż do nich oczywiście też będziemy regularnie wracać. Nawet podczas weekendu na Zandvoort na streamach Viaplay zobaczycie ciekawe materiały z udziałem polskich juniorów, polskich kierowców wyścigowych, ale ja nie o tym. Formuła Student. Będą zawody w Polsce pod koniec sierpnia na torze w Słomczynie, niestety bez dostępu publiczności, w sensie kibice, fani nie będą mogli być obecni na tych zawodach, ale ja planuję, więc coś tam będę na pewno wrzucał jakąś tam relację z tych zawodów, w których studenci budują swoje samochody wyścigowe o różnych technologiach napędowych, z różnymi rozwiązaniami. Bardzo inspirujące, inspirująca inicjatywa, po której studenci mają dużo większe szanse, żeby załapać się gdzieś do pracy w zespole wyścigowym. No, nie mówię nawet o samej Formule jeden, bo to jest dość wysoko zawieszona poprzeczka, ale generalnie o, o motorsporcie to jest świetna przepustka i bardzo fajnie, że w Polsce coś takiego się odbędzie. No i później we wrześniu w Singapurze przy okazji wyścigu F jeden, przed wyścigiem F jeden będą światowe finały F jeden in Schools. To jest z kolei dla szkół średnich, szkół ponadpodstawowych, chociaż zdaje się od jedenastego roku życia tam już można uczestniczyć. Zespoły złożone z kilku uczniów budują swoje miniaturowe samochody, bo ci z Formuły Student budują takie, w których normalnie siedzi student, kierowca i jedzie tym samochodem, a ci z F jeden in Schools takie modele o różnych też rodzajach napędów i ekipa z Grójca, po raz pierwszy polska ekipa bierze udział w tych finałach, Photon Racing, sześciu młodzieńców, siedemnaście osiemnaście lat lecą do Singapuru, żeby tam od jedenastego do trzynastego września przed <clears throat> wyścigiem sobie powalczyć w tym też bardzo ciekawym, inspirującym konkursie i tutaj stąd też oczywiście jakiś materiał, mam nadzieję, będę Wam w stanie pokazać. No dobrze, to tyle jeśli chodzi o młodzież. Teraz ta zapowiadana dziesiątka z pierwszej części sezonu. Tak jak mówię, to jest moja czysto subiektywna ocena. Możecie się zgadzać, nie zgadzać, dyskutować, omawiać, prezentować swoje własne pierwsze dziesiątki. Ciekawie to też będzie zestawić z taką dziesiątką na koniec roku, na koniec zmagań. No, kto wie, może ktoś wypadnie, może ktoś wpadnie, może ktoś awansuje, coś tam się będzie w tym wszystkim działo. Pozycja dziesiąta u mnie, Esteban Ocon, kierowca Alpine, też w okolicach końcówki pierwszej dziesiątki w klasyfikacji kierowców. Oczywiście to podium w Monako dużym dla niego wyróżnieniem. Na tle Pierre'a Gasly'ego więcej szczęścia mu wyścigowego dopisywało, no ale nie bez powodu to szczęście wyścigowe też jest potrzebne. Ocon tutaj stoczył bardzo zacięty pojedynek, pojedynek, nawet nie pojedynek, bo to było więcej niż dwóch rywali o to miejsce w pierwszej dziesiątce. Nico Hülkenberg na przykład za kwalifikacyjny popis za kierownicą Haasa, ale ostatecznie się nie zmieścił. Yuki Tsunoda, który tak troszeczkę tam poza horyzontem, gdzieś tam w cieniu robi bardzo fajne postępy i tym no, najgorszym samochodem w stawce punktuje, gdzieś tam się kręci wokół pierwszej dziesiątki, ale w mojej dziesiątce też się nie znalazł. Sergio Perez i Lance Stroll. Może to niespodzianka dla niektórych, ale moim zdaniem też na to miejsce w dziesiątce nie zasługują, aczkolwiek byli brani pod uwagę, stąd też taka honorowa wzmianka tutaj przy okazji właśnie Estebana Ocona, który do tej dziesiątki, no, głównie za sprawą tego podium, ale także pokazywanej czasu do czasu szybkości się w tym wszystkim znalazł. Nie znalazł się Pierre Gasly chociażby, no ale tutaj po jego stronie więcej przygód i taka bardziej niespokojna ta pierwsza część sezonu. Skoro o przygodach mowa, sporo ich miał także Carlos Sainz w moim zestawieniu na dziewiątej pozycji. Jest szybkość, są ambicje, ale są też i błędy, sporo nieregularności. Oczywiście tutaj postawa całej ekipy Ferrari, na to wszystko też się Elegancko nakłada, ale powiedzmy, że z kokpitu wsparcie od strony Carlosa i Charlesa, do którego za chwilę przejdziemy, jest też niestety niewielkie. Miejsce ósme, czyli przed Carlosem Sainzem, przydzielając już zdradę kierowców Ferrari, George Russell, o którym prawie zapomniałem, tworząc to zestawienie. Troszkę weryfikacja tutaj następuje w tym sezonie. W zeszłym roku już odsyłali niektórzy Lewisa Hamiltona na emeryturę, pokazując, jak George się fantastycznie spisuje i fantastycznie oczywiście się spisywał, natomiast w kierowcy kalibru Lewisa Hamiltona no jest coś takiego, że może sobie na chwilę przysnąć, może mu coś nie pasować w samochodzie, ale ogólnie, jeżeli weźmiemy dłuższą próbkę czasową, to jeździ naprawdę na fenomenalnie wysokim poziomie i do tego poziomu w tym roku, w tym sezonie, w tej części sezonu George'owi trochę brakuje. Jest to prawie na pewno związane z samą charakterystyką tego samochodu, z tym, że wciąż jest kapryśny, bardzo trudno się tam wstrzelić w odpowiednie okienko, jeśli chodzi o pracę. Na pewno wciąż są eksperymenty, no na Spa, sami wiecie, różne poziomy docisku w obu samochodach, jeszcze tam układ weekendu też nie zadziałał, także sporo jest tego eksperymentowania, ale jakby w kontekście, w rozrachunku tej pierwszej części sezonu Lewis Hamilton robi dużo większe, dużo lepsze wrażenie, stąd też dużo wyższa, bardzo wysoka pozycja w moim rankingu. No, to za moment. Charles Leclerc pozycja siódma. Zastanawiałem się, czy nie wyżej, no bo w końcu i kwalifikacje wygrywał i stawał na podium, ale jednak wciąż sporo jest błędów, sporo jest takiego niepokoju, szamotaniny, szarpaniny. Być może będzie to miało jakiś wpływ oczywiście na decyzję, jeśli chodzi o przyszłość, o współpracę po obu stronach, i po stronie Charlesa, i po stronie Ferrari, ale kłopot jest taki po obu stronach, że w zasadzie nie mają gdzie się, nie mają innych rozwiązań. Ani Charles nie ma nic dużo lepszego na stole, ani ekipa Ferrari też nie, więc to pewnie zostaną, ale na razie nawet na pierwszą piątkę te jego wysiłki z tej pierwszej części sezonu to za mało. Być może jestem zbyt krytyczny w stosunku do kierowców Ferrari. W końcu oceniamy kierowców, a nie zespół jako taki, jako całokształt, no ale jakość tych błędów po stronie zawodników też sporo się przytrafia. Miejsce szóste Alex Albon, tak jak mówiłem, będzie wysoko i jest wysoko, dużo wyżej niż teoretyczne możliwości samochodu przyjeżdża Alex Albon w wyścigach, w kwalifikacjach też oczywiście osiąga doskonałe wyniki, co się przekłada oczywiście na fajną pozycję Williamsa w klasyfikacji konstruktorów. Jest walka tam cały czas i te wszystkie punkty, każdy punkcik ma znaczenie. Akurat u Alexa tych punktów całkiem sporo jest. Odzyskał na pewno trochę pewności siebie, sam być może dużo lepiej, dużo pewniej się czuje i wie, jak swoją prędkość wykorzystać, bo prędkość oczywiście była zawsze, ale zawsze też miałem wrażenie, że on jest taki zbyt cichy, zbyt spokojny, nie walczy o swoje, takie ma usposobienie być może i w kokpicie być może to też miało znaczenie, nie tylko jeżeli chodzi o samą walkę na torze, ale też o pracę z zespołem, o stawianie na swoim, o próbowanie wykrzesania czegoś więcej z samochodu. Teraz to wszystko chyba idzie w dobrym kierunku, też w Williamsie dość dobre środowisko pracy się zrobiło, także Oby tak dalej. Wjeżdżamy do pierwszej piątki i piąty jest, słuchajcie, Oscar Piastri. Czy to nie jest za nisko? No, biorąc pod uwagę siłę konkurencji, która jest przed nim, moim zdaniem nie. pięć cztery tutaj z Norrisem, bo Norris jest czwarty od razu, duet Williamsa, duet McLarena. Ten Williams z Albonem za bardzo się tutaj e, rozpanoszył. E, Piastri czy Norris? No wciąż jednak Norris, tak, no bo tutaj wyniki są zdecydowanie po jego stronie. U Oscara oczywiście bierzemy poprawkę na to, że jest debiutantem i ma prawo do sinusoidalnych wyników. E, troszkę błędów też oczywiście się przytrafia. Problemem jego w tym zestawieniu jest to, że naprawdę czołówka jest bardzo mocna i trudno go dać wyżej po prostu niż na piątej pozycji. Dodatkowe punkty za mamę Oscara, nie wiem, czy śledzicie na, na Twitterze, to teraz X się chyba mówi, ale jakoś, sorry, <laughs> na Twitterze mama Oscara naprawdę robi, robi tam fajną robotę. Norris czwarty, na pewno nie jest w pierwszej trójce, bo odwracając tutaj trochę to zestawienie, Piastri jest debiutantem, a jakoś tak podejrzanie blisko Norrisa jeździ, czyli żeby Norris był wyżej w zestawieniu, wyżej zdecydowanie niż Oscar, to musiałby robić znacznie lepszą robotę na torze w zestawieniu ze swoim młodym zespołowym kolegą. Także McLaren tutaj, McLaren zespołowo na czwartej i piątej pozycji, a w pierwszej trójce no chyba wszyscy wiedzą, jakie będą nazwiska, zresztą w sumie nie jest to nic zaskakującego. Trzecie miejsce Fernando Alonso. Myślę, że gdybyśmy gadali po pierwszych pięciu, sześciu wyścigach, to kolejność byłaby odwrotna, no ale jednak nie tylko sam samochód tutaj szwankuje, też u Fernando jest tak, wiecie, czasami, że jeżeli samochód nie jedzie na takim poziomie, na jakim on się spodziewa, jeżeli zespół nie pracuje na absolutnie najwyższym poziomie, to u niego te procenty ze stu, stu dziesięciu gdzieś tam troszeczkę zaczynają niżej schodzić, się zaczynają takie sytuacje jak właśnie przegrane <clears throat> kwalifikacje z Lansem, czy jakieś sytuacje, w których można byłoby teoretycznie więcej wyciągnąć, ale Fernando nie wyciąga, jeszcze wychodzi i mówi, że to było maksimum, w ogóle więcej niż się spodziewałem i tak dalej. No, gdzieś to wszystko zaczęło iść w niewłaściwym kierunku pod względem osiągów samego samochodu też. Pamiętajmy o tym, że Aston też jest zespołem na dorobku, wciąż swoją infrastrukturę rozwijają, to dopiero muszą otworzyć, uruchomić wszystko, żeby to zaczęło działać. Pewnie też sporo zasobów na to idzie, więc ten rozwój w tym roku, no niestety troszkę kulej, zwłaszcza że ta druga połowa sezonu, tutaj rozwój, czas rozwojowy w tunelu w C F D już jest liczony po klasyfikacji po pierwszym półmetku, po półmetku tego sezonu, po pierwszej połowie, po czerwcu, więc tych zasobów też jest mniej niż w czasie całej pierwszej części sezonu, kiedy to było po klasyfikacji konstruktorów z poprzedniego sezonu. Także <clears throat> pewne naturalne ograniczenia tu są, ale Fernando dalej potrafi jeździć, dalej potrafi walczyć i dalej zasługuje na miejsce w absolutnym topie, czyli na miejscu trzecim. Dwa pierwsze miejsca oczywiście Max Verstappen i Lewis Hamilton. Max z przodu, no wiadomo, tutaj trudno się w ogóle przyczepić do tego sezonu w jakikolwiek sposób.
A Lewis Hamilton też jeździ powyżej możliwości, takie ma się wrażenie, nawet w zestawieniu, przede wszystkim w zestawieniu z George'em Russellem. <clears throat> Było pole position na Węgrzech, było sporo walki, no było oczywiście też wpadki, ale kiedy się próbuje walczyć, to te wpadki też się zdarzają. Tak samo bywało też i oczywiście u Maxa Verstappena, kiedy musiał się naszarpać, musiał się napocić, a nie miał narzędzi, które przy jego talencie absolutnie wystarczają, żeby bez zbędnego wysiłku sobie kolejne zwycięstwa odhaczać. <clears throat> Pewnie ta passa będzie trwała jeszcze długo w tym sezonie, no ale cóż, to nie jego wina i nie wina Red Bulla, że <clears throat> przepraszam, rywale nie mają tu absolutnie żadnego podejścia. Tyle jeśli chodzi o ten ranking. Ciekawe, jak to będzie wyglądało na koniec sezonu. Ciekaw też jestem waszych opinii i na nie czekam. Pozostając przy Maxie Verstappenie, raczej przy Verstappenie jako nazwisku, SokoliGaraż i <clears throat> Jos Verstappen. Bardzo ciekawy samochód. Staram się pokazywać ciekawe samochody przede wszystkim. Skala oczywiście jeden do czterdziestu trzech. To jest Arrows z dwa tysiące pierwszego roku, Arrows A dwadzieścia dwa, którym Jos Verstappen wziął udział w sesji treningowej w Monako w dwa tysiące pierwszym roku. Samochód wyposażony w kuriozalne skrzydło nad nosem z przodu samochodu. To rozwiązanie zostało niemal natychmiast zakazane. Zresztą mówi się o tym, że Arrows tak troszkę na podpuchę to zrobił. Podobne, ale bliżej kokpitu w czasie tego weekendu miał też Jordan, żeby pokazać twórcom przepisów władzom sportu, że jest luka po prostu, bo dziewięćdziesiąty siódmy, końcówka dziewięćdziesiąty ósmy, zespół Tyrrell, w którym z biegiem okoliczności także jeździł Jos Verstappen, stosował takie skrzydełka po bokach kokpitu. To wyglądało trochę jak X-Wing z Gwiezdnych Wojen, stąd też oczywiście przydomek tego samochodu. W dziewięćdziesiątym ósmym w Ferrari, w Sauberze, w Jordanie, w samochodach Prosta też takie rzeczy się pojawiały, ale F I A zakazała tego ze względu bezpieczeństwa. W czasie jednego z pit stopów od samochodu Saubera po prostu oderwało się takie skrzydełko i zakazano tego, natomiast nie na tyle precyzyjnie, żeby zakazać montowania tego skrzydła właśnie tu na nosie, nie po bokach kokpitu, tylko na nosie. I Arrows u schyłku już swojej obecności w Formule jeden, bo to był ich przedostatni sezon, ostatni pełny sezon. Zresztą niezbyt okraszony zdobyczami punktowymi. Jos Verstappen raz punktował, jedno szóste miejsce, ostatniego punkcik zresztą w Formule jeden. No i to rozwiązanie, to skrzydełko przejeździło sobie tylko w czasie treningów i później zostało zakazane. Co ciekawe, później, jeżeli sobie przypomnicie na przykład dwa tysiące szósty rok i B M W Sauber Grand Prix Francji, sesję treningowej, tam były takie dwa, dwie wieże, śmiało to można powiedzieć, przy, przed kokpitem, po bokach kadłuba. Też tylko sesja treningowa z takim rozwiązaniem. F I A stwierdziła, że to ogranicza widoczność, zagraża bezpieczeństwu i też to zostało zakazane. Także różne takie ciekawe rozwiązania aerodynamiczne możemy sobie na modelikach w skali, na miniaturkach sobie prześledzić. Trochę takich jeszcze parkuje u mnie w gablotce, także myślę, że tego Tyrrella z X-ami też mam, może następnym razem Wam pokażę.
Sobie zobaczycie, jak to, jak to ciekawie wyglądało. Tyle jeśli chodzi o kącik modelarski. W kąciku literackim oczywiście G P Racing, nowy numer od piątku już, tam Max Verstappen na okładce, sporo materiałów w tym numerze oczywiście poświęconych mistrzowi świata, o jego wartości jako marki. Bardzo ciekawy artykuł o holenderskich korzeniach, jeśli chodzi o wyścigi, nie tylko Jos Verstappen, także paru innych zawodników w historii się przewijało, chociaż oczywiście bez większych sukcesów. Bardzo fajny materiał w kulisach F jeden, anatomia pit stopu na przykładzie Alfy Romeo, co robi poszczególny członek ekipy. Oczywiście po trzech na koło to wiemy, ale do tego ludzie od podnośników, zapasowych podnośników, ludzie od podtrzymywania, stabilizowania samochodu, bo jeżeli jeden z mechaników z kołem się spóźni, zacznie odkręcać nierytmicznie, to samochód zaczyna się kołysać i zawsze musi być podtrzymywany, także takie smaczki oczywiście też tam znajdziecie. Bardzo długi wywiad z Aleksem Wurzem, który zanim zaczął jeździć w kartingu, później oczywiście w samochodach, to jeździł na B M X-ie i nawet trofea zdobywał na szczeblu międzynarodowym. Ciekawostka tam zdradza, że gdyby nie wzrost, to miałby miejsce w B M W Sauber jako trzeci kierowca, on, a nie Robert Kubica. Nie wiem, czy pamiętacie tę historię, ale Robert i jego menadżer Daniele Morelli też wtedy naściemniali Peterowi Sauberowi, Mario Theissenowi, że Robert, co do wzrostu Roberta, że jest niższy, zobaczyli go na żywo, nie, to nie ma takiej opcji, ty, ty jesteś wyższy niż mówiliście, ale było już za późno, Robert miał specjalne buty o ciężkiej podeszwie, żeby się zmieścić do kokpitu, szytego na miarę Nicka Heidfelda i Jacques'a Villeneuve'a, więc nic dziwnego, że Wurz tam by się nie zmieścił. Ciekawy jeszcze materiał, jeśli chodzi o wydajność aerodynamiczną samochodów, porównanie na przestrzeni lat, od lat siedemdziesiątych do współczesności, bo wydaje się niektórym, że kiedyś to był super docisk, ta pierwsza era efektu przypowierzchniowego, koniec lat siedemdziesiątych, to było coś mega i że później też były takie złote lata, jeżeli chodzi o możliwości samochodów F jeden, ale jeśli chodzi o tę wydajność, czyli stosunek docisku do oporu, to jednak te współczesne konstrukcje nie mają sobie równych i to tam też jest ciekawie rozbite na czynniki pierwsze, także polecam oczywiście lekturę jak zwykle i też przypominam, polecam Viaplay cały weekend z Grand Prix Holandii na torze Zandvoort na żywo. Komentuję wyścig, komentuję kwalifikacje, piątkową drugą sesję treningową, także mam nadzieję do usłyszenia na streamach Viaplay, a za to pierwsze powakacyjne spotkanie już Wam serdecznie dziękuję. Ranking pierwsza dziesiątka od Verstappena do dziesiątego Ocona, bez Pereza chociażby, za to z Piastrim czy Albonem, także komentujcie, wymieniajcie się swoimi pomysłami i poglądami, jak taka dziesiątka mogłaby wyglądać waszymi oczami. Dzięki za kolejne spotkanie i do zobaczenia wkrótce, mam nadzieję.